Nie myślcie sobie, że nagrywanie tego programu to jest taka kaszka z mleczkiem. Wcale nie. To kosztuje nas bardzo wiele, między innymi naszą relację.
Właśnie, to wszystko wchodzi w nasze życie prywatne i potem człowiek idzie ulicą i zaczepia cię jakaś pani i mówi: a dlaczego pan tak nieładnie powiedział na mojego ulubionego wykonawcę? A przecież król disco polo to nie jest Zenek Martyniuk, tylko Marcin Miller albo inny zespół. No i my musimy się z takimi różnymi opiniami na co dzień spotykać. Był taki moment, że ja po prostu w każdy czwartek musiałem z domu wyjeżdżać i zabierałem żonę na kolację.
Tak, a kochanie, słuchaj, no może pojedziemy dzisiaj czwartek, jakoś tak wyjątkowo.
Tak, akurat wrócimy
I co tydzień, co tydzień, żeby żona nie oglądała, co ten Urbański tam opowiada w tym telewizorze.
Tak po 22 wrócimy, jak już akurat końcóweczka. <laughs> Dziękujemy, zapraszamy za tydzień, imprezuj z nami.
Właśnie, no.
Ale na szczęście moja żona, tak jak dziewczyny z Top Girls, bardzo lubi mleczko.
No to wasze zdrowie, Top Girls, mleczko, teraz w Imprezuj z nami.
I myślę, że tą piosenkę mogę zadedykować swojemu koledze Jacusiowi, który jest takim fanem Topek, że oj, był już na wielu koncertach, a też ma żonę.